Na najniższym stopniu podium ostatniego konkursu w sezonie zasiada Kuba Stys. Wielkie brawa dla niego, bo dzięki temu trzeciemu miejscu utrzymał czwarte miejsce w klasyfikacji generalnej. Na miejscu drugim Robert Zommers, chyba największy powrót sezonu z totalnego marazmu. Z tego co się orientuję, chyba miał dziesięć konkursów z rzędu w pierwszej dziesiątce, za co również wielkie brawa mu się należą. No i na, bezdyskusyjnie najlepszy lotnik w gronie skoczków JCup Premier Cup, czyli Ari-Pekka Kakkonen, jako zwycięzca dzisiejszego konkursu. Był bezdyskusyjnie najlepszy, co zresztą widać w wynikach, do których linka postaram się wrzucić w opisie. Niestety Robertowi Zommersowi do Kuby Stysa zabrakło jednego punktu, um, które by to Państwu powiedzieć jest różnicą dosyć śmieszną, ale w przeciwieństwie do Fiesu, to tym razem Polak był górą. Oczywiście chodzi mi tu o sytuację pomiędzy Piotrkiem Żyłą a Karlem Geigerem. Szkoda tylko, że Kuba Stys zajął w przedostatnim konkursie indywidualnym dwudzieste piąte miejsce, co pozbawiło go podium klasyfikacji lotów, ale no, no wpadki się zdarzają, no. Niestety z tym trzeba się pogodzić. Za chwilę zapraszam na klasyfik-, na wręczenie nagród w klasyfikacji juniorów. W klasyfikacji juniorów na najniższym stopniu podium jest ex-lider e, całych rozgrywek, czyli Rhett Wheeler. Wielki sukces młodego Kanadyjczyka. Szkoda, że nie zdołał utrzymać wyższego miejsca, no ale chłopak się dopiero uczy. Największe sukcesy zapewne jeszcze przed nim. Na miejscu drugim Robert Zommers. Podobnie jak w dzisiejszym konkursie zajął drugie miejsce, ostatecznie zajmując piąte miejsce w klasyfikacji generalnej. Zresztą co można było się domyślić po tym, że Kuba Stys go wyprzedził jeden punkt, o czym Państwu już wspominałem. No i na najwyższym stopniu podium znowu Ari-Pekka Kakkonen i hymn Finlandii po raz drugi i nie ostatni dzisiaj.
Ari-Pekka Kakkonen może mieć trochę wyrzuty sumienia mimo wszystko, że odpuścił sobie Willingen. Ale w sumie też mu się nie dziwię, bo jechał na Mistrzostwa Świata z przekonaniem, że je wygra, w sensie Mistrzostwa Świata Juniorów, z przekonaniem, że je wygra, a zajął dopiero dziesiąte miejsce. Więc pewnie po prostu potrzebował odpoczynku, a gdyby nie to, może by teraz nie stał na podium na przykład. Ale gdyby jednak zdobył przynajmniej jedno podium i zajął jedno miejsce w dziesiątce Willingen, to by wygrał cały JCup Premier Cup. Ale tak czy siak drugie miejsce to dla tego młodego chłopaka. Oj, zespoilerowałem, ale tak czy siak pierwsze miejsce klasyfikacji juniorów dla tego młodego chłopaka to naprawdę wielki sukces. E, jak widzę, tutaj skoczkowie nie praktykują tego zwyczaju, e, że razem skakują na najwyższe stopień podium i robią sobie zdjęcie. A zaraz zapraszam Państwa na klasyfikację lotów. W klasyfikacji lotów na trzecim miejscu zasiadł Hubert Gessner, głównie dlatego, że w konkursach Planicy zajął odpowiednio pierwsze i czwarte miejsce, co przy wpadce Stysa, no i średnim występie Altilainena sprawiło, że awansował na najniższy stopień podium. Na drugim miejscu, bez zaskoczenia, Robert Somers, bardzo dobry lotnik w tym sezonie, trzy, zdobywca brązowego medalu na Mistrzostwach Świata w lotach. A na najwyższym stopniu podium zwycięzca ostatniego konkursu w sezonie, srebrny medalista Mistrzostw Świata w lotach, Ari-Pekka Kakkonen. Oczywiście otrzymuje małego kryształowego orła, jak za poprzedniej klasyfikacje, ale po prostu niestety małe kryształowe orły, jakby to powiedzieć, nie są dzisiaj po prostu wręczane. One zostaną dostarczone drogą pocztową dla zawodników, a dzisiaj dużego kryształowego orła dostanie tylko zwycięzca klasyfikacji generalnej i mamy po raz trzeci hymn Finlandii. Jeżeli ktoś chce się go nauczyć na pamięć, to dzisiaj jest doskonała okazja. Finowie naprawdę mieli w tym sezonie świetny, świetny występ, ale o tym więcej powiem przy klasyfikacji drużynowej. Tymczasem Ari-Pekka Kakkonen już odebrał, jak widzę, kwiaty za najwyższy stopień podium w tej klasyfikacji. Więc w ogólnym rozrachunku Ari-Pekka Kakkonen zdobył dwa małe kryształowe orły. Niestety nie mogę Państwu tego pokazać, no ale co poradzić. Zapraszam zaraz na ceremonię drużynową.
Oto i podium klasyfikacji drużynowej. Na najniższym stopniu podium Norwegowie w składzie Sven Halseth, Robert Zommers, Anders Bureta Merkam, Axel Johansson i ten sympatyczny pan z tyłu to Johannes Wankter. Na miejscu drugim Polacy w składzie Tomek Kapica, Kuba Stys, Klemens Tobiasz, Kuba Sosień oraz Oskar Gąsienica. I na pierwszym stopniu podium Finowie w składzie Ari-Pekka Kakkonen, Jussi Hyyttä, Juri Tomalainen oraz Paweł Altilainen. Oczywiście czytam od lewa do prawa, aby ktoś miał jeszcze wątpliwości. Moim zdaniem w klasyfikacji drużynowej Finowie osiągnęli naprawdę coś niesamowitego. W zawodach indywidualnych mieli prawo wystawić trzech zawodników, czyli wszystkich, których tutaj widzimy oprócz Tomalainena. Tomalainen był tylko ich przybudówką, powiedzmy, na drużynówki, bo była taka możliwość, żeby wystawić dodatkowo zawodnika z niższego szczebla, ale mimo wszystko Tomalainen czuje się w zawodach drużynowych jak ryba w wodzie, więc poradził sobie znakomicie. Finowie w tym sezonie w zawodach drużynowych stanęli cztery razy na podium, co jest naprawdę fantastycznym wynikiem, w tym wygrywając dwa. Więc ta nagroda im się jak najbardziej należy, a tym bardziej, że jak Państwo zaraz zobaczycie, dwóch ich przedstawicieli zasiadło na podium klasyfikacji generalnej. Tutaj tym bardziej <laughs> nie uda się przeprowadzić tej tradycyjnej sesji na najwyższym stopniu podium, ale tak czy siak zwycięska, druży- zwycięska drużyna, właściwie zwycięska federacja otrzyma do swojej gabloty małego kryształowego orła za klasyfikację drużynową. Widzimy się już na najważniejszej ceremonii, ceremonii generalnej. Oto przed Państwem najważniejsza klasyfikacja dnia dzisiejszego. Klasyfikacja generalna, na którą już skakuje pierwszy zawodnik, Paweł Altilainen, który w tym sezonie zgromadził tysiąc czterdzieści siedem punktów. Wielkie brawa dla niego! Cały sezon miał całkiem udany, tam wiadomo, na początku miał problemy ze zwyciężaniem, zasiadaniem na podium, ale ostatecznie we Włoszech wszystko się wyrównało i może śmiało nazwać to najlepszym sezonem w jego karierze. Na drugim miejscu objawienie sezonu Ari-Pekka Kakkonen, który, ja to Państwu powiem, e, zdobywał medale Siedem razy, licząc oczywiście takie pomniejsze turnieje. Zdobył złoto drużynowe na Mistrzostwach Świata w lotach, złot, srebro indywidualne na Mistrzostwach Świata w lotach, zajął to drugie miejsce w klasyfikacji generalnej, e, dwa małe kryształowe orły w tych pomniejszych klasyfikacjach lotów i młodzieży, drugie miejsce w JCup Alpine Cup, brązowy medal na JCup, Disco- JCup Discovery Tour we Francji, czyli w, na French Tour. Jedyne, czego nie zdobył, to medal Mistrzostw Świata Juniorów, ale coś czuję, że w przyszłym roku na pewno mu się uda. I na najwyższym stopniu podium Sven Holseth, który był absolutnym dominatorem tego sezonu. Wygrał aż siedem konkursów w ramach tego sezonu, czego nie uczynił nikt inny. I nad drugimi Ismanią i Kakkonenem, jeśli chodzi o klasyfikację zwycięstw ogólnie, posiada czterozwycięstwową przewagę. No i jak widzę, zbliża się już tutaj e, prezes Mark Nurenbaum i wręcza Svenowi Holsethowi kryształowego orła. Niesamowity sukces tego chłopaka. A już by się wydawało, że kryształowy orzeł przejdzie mu koło nosa, że to zwycięstwo w Zakopanem i Chamonix to był tylko przypadek, ale nie. On już dobrze wiedział, co go czeka. Wygrał trzy konkursy z rzędu we, we Włoszech i w Ljubnie. No i już wszystko było wiadomo. Teraz hymn zwycięzcy pierwszej edycji JCup Premier Cup. Co prawda nie zdobył, e, nie, nie zasiadł na podium pomniejszej klasyfikacji, ani też nie zdobył medalu na żadnej imprezie w tej sezonie, ale mimo wszystko to był jego sezon. To był jego sezon. Nawet przy tych wszystkich medalach Kakkonena te siedem zwycięstw zdecydowanie robi różnicę. I ten kryształowy orzeł jak najbardziej mu się należał. I nikt moim zdaniem nie ma prawa powiedzieć, że wygrał JCup Premier Cup przez przypadek. Jak widzę, Sven Holseth podnosi kryształowego orła i na najwyższy stopień podium zaprasza swoich współtowarzyszy. To jest Kakkonena. Ojć, tło odjechało. <laughs> I e, Altilainena.
Oczywiście to jest wszystko przygotowane pod wspólne zdjęcie. I tutaj jest chwila dla reportera, a ja z Państwem pragnąłbym się pożegnać. Dziękuję serdecznie za oglądanie pierwszego JCup Premier Cup. W najbliższym czasie postaram się wynagrodzić Państwu e, te wszystkie nienagrane konkursy, tam w Villach, Fusine, Val di Fiemme, Ljubnie i Planicy. Postaram się coś przygotować. A co to będzie, to jeszcze nie powiem. Mam kilka pomysłów i mam nadzieję, że rychło je Państwo zobaczycie. Jeszcze raz Państwu bardzo serdecznie dziękuję w imieniu całej redakcji, to jest mnie i Pawła Ceglińskiego. I mam nadzieję, że zobaczymy się już latem w pierwszej edycji letniego Premier Cupu. Dla Państwa komentował Jan Kołodziej. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się.